Witamy Was w kolejnym odcinku naszych przedgamescomowych wrażeń. Za 3 niecałe już tygodnie wyjeżdżamy do Kolonii. Brakuje tutaj z oficjalnego składu tylko Marcina, ale dzisiaj przybliżymy Wam tytuły na Xboxa One, które najbardziej chcemy ograć w Kolonii właśnie. Jakie to będą tytuły, od czego zaczynamy, Mateusz? Czy będzie to gra, którą Ty najbardziej chcesz ograć, czy może zostawisz sobie najbardziej łakome kąski na sam koniec?
Chyba zacznijmy od Forzy Motorsport 5, w którą bardzo chętnie bym zagrał.
Czy jest to tytuł, który dobrze wspominasz, jeżeli poprzednie odsłony?
Dobrze wspominam jedynie Forzę Horizon, która chyba była trochę inną Forzą niż znamy. Była inną Forzą niż trójka i czwórka, ale po tym, co zobaczyłem na E3, te wszystkie gameplaye, tą całą grafikę, jestem naprawdę podjarany i z chęcią bym sprawdził tą grę.
To ja wręcz przeciwnie, najmniej Forza Horizon wspominam dobrze, bo to była bardzo ciekawa produkcja, jednakże najlepiej wspominam właśnie dwójkę i trójkę, czyli te bardziej takie, można powiedzieć, prawdziwe ścigałki. Tutaj najprawdopodobniej będzie tak samo właśnie jak w dwójce, trójce i troszkę z Forzy Horizon będzie zaczerpnięte. Mam nadzieję, że twórcy pokażą nam właśnie na Gamescom jakiś ciekawy fragment rozgrywki, który zachęci nas do kupna, bo w tym momencie jeszcze jest to taki tytuł, który okej, fajnie by było zagrać, ale nie pokazali jeszcze nic takiego, że muszę mieć go na 100%. No i teraz przechodzimy do ciekawego tytułu, który jest konsolowym ekskluzywem, ale również pojawi się na PC-cie, jak wiemy od niedawna. Jest to Titanfall.
Tak, Titanfall, który jest poniekąd bardzo podobny do Destiny, które pokaże się także na konsoli konkurenta, czyli Sony, czyli PlayStation 4, ale ta gra jest chyba jakby najmniej next-genowa, z jakich w ogóle widziałem na targach E3. No, ciągle będziemy tutaj powracać do tych targów, ale Gamescom to jest jakby to samo, tylko że dla rzeszy innych graczy. Nie, są tu też dziennikarze, ale są też normalni ludzie.
Dokładnie, no tutaj warto przytoczyć takie informacje, że Titanfall to sieciowy FPS osadzony w oryginalnym uniwersum science fiction, a za produkcję tytułu odpowiada amerykańskie Respawn Entertainment, które powstało dopiero w 2010 roku, czyli całkiem niedawno. Jego założyciele pracowali wcześniej w studiu Infinity Ward nad serią Call of Duty i podczas pracy nad uniwersum czerpali inspirację z takich filmów jak Dystrykt 9 czy Łowca Androidów. Mimo że tytuł oferuje tylko rozgrywkę w trybie multiplayer w formie kampanii lub pojedynczych meczy, prezentuje ona spójny obraz świata i to, co podkreślali właśnie dziennikarze i wszyscy, którzy widzieli te urywki materiałów na E3, to ten świat, który wygląda naprawdę niesamowicie i mam nadzieję, że będzie nam dane zagrać w Titanfall na targach Gamescom, bo naprawdę ten tytuł wygląda ciekawie. No i kolejną produkcją, która według mnie jest najciekawsza, ale to może jest bardzo moje subiektywne zdanie, ponieważ uwielbiam zombiaki. Jeżeli zombiaki, wiadomo, o co chodzi. Chodzi o Dead Rising 3.
Tak, gra, nad którą popełniliśmy małe faux pas w ostatnim odcinku GNM+, bo powiedzieliśmy, że wychodzi również na komputery osobiste, a jak dokładnie sprawdziliśmy, wychodzi tylko na Xboxa One i to jest gra o zombiakach, czyli o gatunku gier, o tym całym czymś, czego nie cierpię w grach.
No to ja ciebie nie rozumiem, ponieważ zombiaki wręcz uwielbiam. Każdą formę zombiaków, czy to właśnie jest Dead Rising, czy to jest jakiś film. Powiem tak, Dead Rising 3 został zapowiedziany podczas konferencji na targach E3 i produkcja szykowana przez Capcom trafi ekskluzywnie na Xbox One, przynajmniej na razie, chociaż są plotki, że być może na PC się też pojawi. Będzie to jeden z tytułów startowych. Będziemy wcielać się w Nicka, młodego mężczyznę, który będzie musiał walczyć o życie w obliczu inwazji zombie. A w prezentacji potwierdzono, że chociaż gra będzie nieco mroczniejsza i poważniejsza od strony wizualnej, pozostanie wierna korzeniom serii. W trzecim Dead Rising, rozgrywającym się na 10 lat po wydarzeniach z Dead Rising 2, odwiedzimy sporych rozmiarów miasto Los Perdidos, wypełnione po brzegi zombiakami. Wszystko zapowiada się bardzo ciekawie. Mi szczególnie spodobała się ta wizja zombiaków, jak one wyglądają. Sama gra wygląda bardzo ładnie, co warto zaznaczyć. Co mi się również podobało na tej prezentacji pokazanej na E3, to jak na przykład rozjeżdżamy te zombiaki. Fizyka ich po prostu jak lecą, to wyglądało naprawdę realistycznie. Można się przyczepić do kilku elementów, które zostały na razie pokazane.
Ale po prostu nie męczy cię ta wizja, że mamy kolejną grę, która jest o zombiakach?
Nie, ponieważ ja ciągle czekam na apokalipsę zombie w prawdziwym życiu i każda gra nowa o zombiakach jest dla mnie czymś wspaniałym.
No to masz dziwne sny i marzenia, naprawdę.
No cóż, wiem, że takich osób jak ja jest bardzo, bardzo dużo. Jeżeli czekacie na Dead Rising 3, to piszcie też w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w tej grze, co byście chcieli zobaczyć lepszego niż miało miejsce w części drugiej i części pierwszej, jakie ulepszenia, co byście zmienili całkowicie. No i kolejną grą, również bardzo ciekawie zapowiadającą się na Xboxa One jest Ryse.
Ryse, czyli połączenie God of War'a z Wiedźminem.
Podtytuł Son of Rome, czyli może nam wskazywać na to, że mamy tutaj syna Rzymu, który będzie coś chciał zrobić. A co będzie chciał zrobić? Będzie chciał się najprawdopodobniej z tego, co wiemy, zemścić na kimś. Całość wygląda naprawdę fajnie. Szczególnie podoba mi się ta oprawa audiowizualna, która po części przypomina trochę God of War'a, ale jest bardziej realistyczna. Co o tym sądzisz?
Oprawa audiowizualna oczywiście jest przepiękna, no bo pamiętajmy, to jest tytuł na następną generację konsol, więc jak żeby inaczej. Ale to, co mnie boli, to że strasznie dużo mamy tam quick time eventów. Praktycznie ten cały fragment rozgrywki, który został pokazany na prezentacji, na tym się opierał i jestem trochę No nie wiem.
Zawiedziony jesteś tym, że są quick time eventy? Czy zmieniłbyś to całkowicie, czy w ogóle byś je wyrzucił?
Mam nadzieję, że będzie ich mniej, bo także wyciekła taka informacja, że nieważne, czy trafiamy w klawisze, czy też nie, Quick Time Event przechodzi dalej, co jest bardzo takie kontrowersyjne.
No jest, ale z tego, co twórcy mówili po tej konferencji, po tym pokazie, te quick time eventy były na najniższym poziomie trudności, więc sądzę, że będzie to wyglądało lepiej na średnim, na wysokim czy na jakimś hardkorowym poziomie, ale co też jest podkreślane bardzo mocno, quick time eventy będą ciekawe pod tym względem, że wszystkie finishery będą wyglądały naprawdę fajnie i będą one takie emocjonujące, gdzie sądzę, że w innych grach w God of Warze specjalnie, tak jakby do tego porównywać, nie widzieliśmy tego. To takie moje zdanie, ale zobaczymy, jak to będzie. Ja tutaj mam nadzieję, że fabuła w tej grze będzie ciekawa, zapowiada się interesująco, ale mam nadzieję, że właśnie na Gamescomie dowiem się jednak coś więcej.
No, jestem ciekawy, bo to robi studio odpowiedzialne za Crysisa, więc oni robili gry do tej pory multiplatformowe lub na PC, a tutaj biorą się za ekskluzywa na następną generację konsol i to nie jest strzelanka, prawda? Więc coś nowego, coś ciekawego, zobaczymy, jak im to wyjdzie.
No i następny tytuł, który wzbudził emocje w sercach wielu graczy, ale tak naprawdę nie wiemy o nim nic i to jest duży paradoks, a mianowicie Quantum Break od twórców między innymi Alana Wake'a, czyli Remedy Entertainment. Zobaczyliśmy. No właśnie, co my zobaczyliśmy, Mateusz? Jak byś to opisał? To, co do tej pory widzieliśmy i czy ci się to spodobało w ogóle?
Do tej pory zobaczyliśmy serial stworzony na silniku gry. Tak bym powiedział. Tak wyglądała ta cała prezentacja na konferencji Microsoftu na E3 2013. Czy mi się podoba? Tak, bo to, co lubię w grach, to właśnie taką dojrzałą, ciekawą fabułę, która po prostu wciąga. To lubię akurat w grach.
Ja sądzę, że właśnie twórcy, którzy już w kilku wywiadach mówili, że ta dojrzała fabuła, o której mówisz, będzie podobnie wyglądała jak właśnie w Alanie Wake'u, więc możemy spodziewać się gry fabularnie poprowadzonej podobnie, wyglądającej, mam nadzieję, niesamowicie. No i właśnie czekam na te targi Gamescom. Kolejna gra, która mam nadzieję, że dowiemy się dużo, dużo więcej, cokolwiek, żebyśmy zobaczyli mały urywek gameplayu i będzie już świetnie, więc na razie o tej grze nie możemy powiedzieć za dużo. No wypiszcie też w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w tej grze, jakie elementy rozgrywki, co was interesuje, jeżeli chodzi o Quantum Break, o którym niestety na razie wiemy bardzo mało. No i ostatnią taką grą z tej siódemki, bodajże, no jeszcze nie ostatnią, jeszcze dwie mamy. Tutaj bym zapomniał o creme de la creme, ale na razie Killer Instinct. Podoba ci się zamysł tej gry, bo wiem, że Paweł, który jest w tym momencie za kamerą, jest z tą grą tak podjarany, że uhuhu, chętnie by coś pewnie powiedział.
To jest jak nowy Tekken Revolution, czyli mamy grę, w której dostajemy kilka postaci, później dokupujemy kolejne lub wygrywamy. Nie wiem, jak dokładnie to będzie jeszcze wyglądało, ale bijatyka znowu kolejna mech.
No nie mech, ale widziałeś, jak te postaci w ogóle wyglądały? To naprawdę to, co one potrafiły zrobić w tych krótkich urywkach gameplayu, które widzieliśmy na targach E3 w Los Angeles, to wyglądało naprawdę, naprawdę obiecujące. Ja nie powiem, że jestem strasznie podjarany, tak jak na przykład Mortal Kombat, ale mam nadzieję, że twórcom uda się zrobić ciekawą bijatykę w bardzo interesującej stylistyce. No i ostatnią grą, o której, no jakbyśmy nie wspomnieli, to fani tejże serii na pewno by nas zabili, a mianowicie Halo, część piąta, która będzie. Cieszysz się z tego?
Fani Xboxa 360 dzielą się na dwie kategorie. Fanów Call of Duty, w stylu rozgrywki w Call of Duty i fanów w stylu rozgrywki w Halo. Ja niestety, albo stety zaliczam się do tych fanów rozgrywki w Call of Duty i tak naprawdę ostatni Halo, jak on był? Czwórka ostatni był, tak?
Z tego co pamiętam, tak, bo fanem Halo też nie ukrywam, że wielkim nie jestem.
Tak, i powiem tak, była to solidna gra, bardzo fajna, bardzo ciekawie się grało, ale czy czekam na piątkę? No nie bardzo. Zobaczyliśmy tylko zwiastun, nie widzieliśmy gameplayu, jak ta gra będzie wyglądała, kiedy wyjdzie, co w ogóle będzie sobą reprezentować, więc to wielki znak zapytania i mam nadzieję, że na Gamescomie dowiemy się więcej i zobaczymy więcej.
Chociaż też ciężko powiedzieć, czy tak będzie, ponieważ jak dobrze wiemy, gra jest, no nie ukrywamy, robiona przede wszystkim pod graczy ze Stanów Zjednoczonych. To jest target, który kupuje 70% pudełek z Halo właśnie zazwyczaj, no ale tutaj też warto wspomnieć, że jest to piąta pełnoprawna odsłona, bo bywało też ostatnio, że te wszystkie Halo to były jakieś 3,5 i tak dalej, ale tu jest pełnoprawna odsłona będąca, no też nie ukrywam, jednym z największych hitów, gdzie my jesteśmy możne po części odstępstwem od normy, ale czego ja oczekuję od Halo? Tego, że będzie trochę bardziej przyjazne dla graczy takich jak ja, które w poprzednie odsłony się nigdy nie zagrywały zbyt mocno. Zobaczymy. Mam nadzieję po raz kolejny, że twórcy pokażą coś interesującego na tych targach, co przekona mnie do zakupu tejże właśnie piątej odsłony. No to by było na tyle, jeżeli chodzi o te produkcje, które naprawdę chcemy ograć. Są jeszcze Below, Project Spark, Sunset Overdrive czy Kinect Sports Rivals. To są gry, bo są, ja na nie nie czekam, ale na pewno wiele osób, szczególnie część z tych produkcji, które są produkcjami familijnymi, oczekuje czegoś takiego. No ale tutaj, tak jak w poprzednim odcinku,
Jedna ważna informacja, Kinect Sports nie ukaże się wraz z premierą Xbox One i zostało przeniesione, więc naprawdę żałujemy tej decyzji.
no to straszne, no ale teraz, tak jak w poprzednim odcinku mówiliśmy o PlayStation 4, teraz chciałem się ciebie zapytać, jaką grę, jaką kontynuację, która nie została jeszcze zapowiedziana, chciałbyś zobaczyć? Czy może nie chcesz żadnych kontynuacji, tylko jakieś pełnoprawne, nowe marki?
Jest jedna taka gra, Fable. Fable, kolejną część chciałbym zobaczyć.
Czemu mi to zabrałeś? Chciałem powiedzieć to samo.
No nie wiem, nie dogadaliśmy się <laughs> przed materiałem, tyle ci powiem, ale naprawdę niedużo jest fajnych RPG-ów właśnie teraz wychodzących. No co, mamy Wiedźmina 3, Dragon Age, który będzie średni. Znaczy ja nie bardzo lubię tą serię, więc tak naprawdę zostaje tylko ten Wiedźmin. No i co więcej. Bardzo chętnie bym właśnie pograł w kolejnego Fable, bo poprzednie części naprawdę były świetne.
No ja też, ale jest jeszcze jedna gra, której zapowiedź chciałbym zobaczyć. Jest to Gears of War, pełnoprawna kolejna część. Mam bardzo mocne takie przewidywania, że ta zapowiedź być może coś tam się dzieje, ponieważ Microsoft musi zapowiedzieć grę, która zwali z nóg wielu graczy i stwierdzą oni właśnie nie, nie kupuję PlayStation 4, kupuję Xbox One, a Gears of War, kolejna odsłona, na pewno by taką grą była. Fable sądzę, że też, ale jednak w mniejszym stopniu. Warto popatrzeć na wyniki sprzedaży, czy to właśnie Fable, czy to Gears of War. Gears of War sprzedawały się zawsze jak ciepłe bułeczki, być może ostatnia część trochę słabiej i właśnie twórcy muszą coś z tym zrobić. No, takie jest nasze zdanie. My czekamy na to, co wy sądzicie o grach na Xbox One już zapowiedzianych, czy podobają wam się, co byście chcieli zobaczyć na Gamescomie, które gry chcecie, żebyśmy ograli najbardziej, a też mówcie, jakie zapowiedzi, jakich gier chcielibyście zobaczyć właśnie na Gamescomie i czy to są Fable 2, Fable kolejna część, czy to jest Gears of War kolejna część, czy może jakaś całkiem nowa marka, a jeżeli nowa marka, to piszcie, czy to będzie RPG, czy to będzie gra akcji, cokolwiek. Czekamy na wasze komentarze, widzimy się w następnym filmiku, w którym porozmawiamy o grach multiplatformowych. Na razie.